To ty, Bill?
Gdzie się zazwyczaj spotykacie?
Hm?
Tu jest w ogóle photo mode w tej grze, czyli można zdjęcia robić.
Pierwszy raz, prawda?
Wiem, że tutaj mieszka, ale...
Ładniutkie, także na pewno eksperci tutaj się ładnie w to bawią.
Myślisz, że ten...
Ja nigdy się w grach nie bawię w ten tryb zdjęć, ale wiem, że są ludzie, co takie super zdjęcia potrafią zrobić na tych wszystkich ujęciach, zachodach słońca czy co.
Kurwa, oby. Dobra, chodźmy.
Że masakra. Kurczę, ja już nie pamiętam, czy można było więcej cegłówek mieć, czy nie można było. Bo teraz mogę mieć jedną cegłówkę albo jedną butelkę, wiadomo, po prostu jeden item taki do rzucania, do odwracania uwagi. Ale jestem
Nie dam rady jej otworzyć. Znajdziemy inną drogę.
ciekawy, czy można po prostu więcej takich itemów mieć.
Tutaj.
Bo już nie pamiętam.
Uwaga pod nogi. Jest wysoko.
Uuu. Mamy jako... O, patrzcie, pierwszy gaming chair. Wyrzucili na śmietnik. To był DX Racer. A to było Diablo, o Diablo. Diablo słabiutkie, podobno. To wyrzucili. <laughs> Nóż jeden, dobra.
Proszę bardzo.
Nice. Smakołyki. 15 pilsów. 3 naboje do tej. Więcej nie mogę nawet, wow. Super, to się opylało otworzyć. To było opłacanie, nie powiem. O, a tam jeszcze u góry coś mamy. To może też da się otworzyć. Tyle tu będzie smakołyków? A nie. To da się normalnie.
Daj mi chwilę.
Puściutko. Co ona robi?
Próbuję nauczyć się gwizdać.
<laughs> Próbuję nauczyć się gwizdać.
No przecież mówię, że próbuję nauczyć się gwizdać.
Dobre, dobre. W środku epidemii jakiejś potworami, gdzie wszyscy ich śledzą, ona próbuje się gwizdać nauczyć. Notatka jakaś. No ale nas oczywiście nie interesują notatki. Gdzieżby inaczej. Wow, to jest dużo itemasków w tych budynkach. Kurde felek. Opłacało się,
Tędy.
muszę poulepszać, jak będzie możliwość. O!
Jak się zlękłem. To był ten... O nie, następny. Tak? Nie. Nie. To był ten ziomek, co nie widzi, tylko na słuch bierze wszystko. O masakra. O kurde. Dobrze, że mnie nie usłyszał ani nie zauważył. Wow.
O kurwa!
Na hita! A, już rozumiem. Tam po prawej stronie na dole, jak mamy tą pałkę, to jest pełno tych kreseczek. Jak widzicie, pod bronią. To znaczy, ile razy jej można użyć. A ta dodatkowa duża kreska daje to, że na hita rozwala tych potworów. Wow. O kurde, no to jest kozak. <laughs> Fajna fryzura, no dzięki, dzięki. No taka wyszła, bo co? Bo nic nie używałem na włosy. Dzisiaj taki luz sobie zrobiłem. Dlatego jest taka, tylko po prostu wiecie, ręką na bok ułożyłem, cyk i taka wyszła. Po prostu sobie wyschły i są.
Cholera, zamknięta od drugiej strony.
Nie mam nic, żadnego produktu.
Hej, podsadź mnie.
Nie, to zły pomysł.
No przecież ja cię nie podsadzę. A inaczej nie otworzymy tej bramy.
Ja cię nie pod... Jak to? Ellie, no podsadzaj, co jest. Come on.
Dobra. Staj tu. Tylko otwórz bramę. Nic więcej.
Jasne.
Ostrożnie.
Okej. Zobaczmy.
Nie mogę się doczekać już na The Last of Us 2.
Okej.
O.
Tadam!
Dobra robota.
Uuu.
Dzięki.
Mamy broń białą i mogę ją ulepszyć, ale to jest to samo. To wyjdzie to samo, co teraz mam. No to mi to nie jest do niczego potrzebne.
Samochód to... Co wtedy?
Poszukamy Tomiego.
W ogóle śmiesznie.
Marlene powiedziała, że to twój dom.
Troszeczkę się porozglądam, bo tu może być
Przede wszystkim należał do świetlików. Wiedziałby, gdzie się zabrać.
O.
dużo jakichś itemków dodatkowych, krasnale.
Mieszka daleko stąd, dlatego potrzebujemy samochodu.
Hej, patrz! <laughs> Krasnale.
Tak, to są krasnale.
Dobrze, że takie
Ej, miałam pancerz z szatami. <laughs>
zwykłe użycie tych broni to ich nie zużywa.
Nigdy nie przepadałam za Boję się.
Bo jeszcze jakby machał sobie w powietrzu i by się zużywały, to słabo.
Okej.
10 tapsów znowu, nice. No a co do The Last of Us 2, no to mega czekam. Tak jak wychodził The Last of Us 1 na PS3 pod koniec żywotności PS3 w sumie. Jedna z ostatnich takich wielkich gier. No to wiadomo, wyciskała wszystkie soki z konsoli. No i powiedzmy, że była najlepiej zaawansowaną graficznie grą na daną generację. No i to samo teraz prawdopodobnie będzie z The Last of Us 2, nie? Gierka wychodzi gdzieś tam pod koniec. Pod koniec żywotności konsol, dosłownie ostatnie pół roku przed wyjściem kolejnej generacji. No więc na pewno będzie sztosik, na pewno będzie no, najlepsza albo jedna z lepszych grafik na daną generację, myślę. No takie topowe gry, no to co może być? Graficznie na PS4 powiedzmy. God of War, tak, na pewno. Właśnie pewnie The Last of Us 2 będzie najlepsze albo prawie najlepsze. No i co? Red Dead Redemption 2, tak? Też ładnie bardzo wygląda. Tak z głowy teraz nie kojarzę, czy coś jeszcze lepszego jest. W sensie, czy coś jeszcze jest dobrego takiego graficznie na PS4. Zazwyczaj tak jest, nie? Że nie dość, że najlepiej wyglądają ekskluzywy od Sony, na przykład na ich konsolę, typu tam właśnie The Last of Us, Uncharted, jakieś God of War i tak dalej. No i to jeszcze jest pod koniec generacji zazwyczaj, czyli gdzieś tam ostatni rok, ostatnie pół roku życia konsoli. W sensie nie życia, tylko po prostu ostatni rok, pół roku przed wyjściem następnej generacji.
Tak, to...
No i wtedy wychodzą najlepsze perełki tak naprawdę.
O ile wiem.
Śmieszne trochę, bo takie też bomby powinny być na sam początek. O, tu jest... O, <laughs> mózg na ścianie.
O, w mordę! Co to do cholery było?
To pewnie jedna z pułapek Billa.
No, takie perełki też powinny być na sam początek generacji, żeby zachęcić do kupna i tak dalej.
Twój kolega ma lekką paranoję może? Co to w ogóle jest za koleś?
Ach, pomagał nam w przemycie.
Tu mam pełne, czyli trzeba Mołotow.
Potrafi znaleźć.
Jeden mołotow, jedno leczonko.
Obyśmy nie wylecieli w powietrze.
Dawid, siemano, witam, cześć, cześć.
Patrz pod nogi, a będzie dobrze.
Hello, hello. Witamy.
O, znowu jakieś itemaski. Co mi tam dało? Nie chcę tego czytać. Ja chcę itemy. 65 mam, a 75 jest mistrz ostrzy. Czy chcę nóż? Weźmiemy jeszcze jeden nóż. Ci tam na perkusji mi grają. A Ellie. Chyba że to ja jakoś zahaczyłem. Łokciem. <laughs> To było wciśnij. Coś tam było z tym trójkątem. W ogóle dużo pomieszczeń, dużo itemasków. Chyba będzie jakaś dłuższa akcja bez przedmiotów, maybe? Ale wydaje mi się, że ten moment to jest jeden z takich bardziej jakby luźnych, dłuższych momentów, gdzie po prostu mamy jakby otwarty świat.
O, stary, musisz mnie nauczyć, jak to robić.
Wow, wow, wow. Nice. No wam powiem, że opłaca się czasami te skrytki otwierać. <laughs> Dlatego zawsze sobie staram się mieć ten jeden nóż w zapasie. Leczonko czy mołotow? O, mam już 75, tak, masz rację. No. Dobra, na razie jeszcze nie ulepszam, bo może w necie przeczytam za chwilę. Jakie są najbardziej tutaj, nie wiem. Jakie są najlepsze, powiedzmy, itemki, najlepszy skill do ulepszenia.
Rany, Bill umie strzelać z łuku.
U, nie mamy łuku, a mamy ten. Mamy naboje do łuku. Drabina. Drabina pewnie tutaj, tak jest. Albo jak gdzieś tam dojdziemy do jakiegoś ważniejszego punktu, to przemyślę, poczytam dokładnie. <clears throat> Przeczytam dokładnie opis tych skilli, co jest warto, a co nie warto. O, jest łuk.
O, kto by pomyślał.
Do której będę grać? No myślę, że tak minimum 2 godziny standardowo. Poniżej 2 godzin nie chcę schodzić, jak streamuję.
Strzelanie lepiej zostało.
Jeżeli się nic nie dzieje. Mamy za chwilę, mamy 53 minutę.
Oboje moglibyśmy.
No więc co?
Nie sądzę.
Minimum do 21:20. Także jeszcze godzinę to tak luźno. Bez problemu. Godzinę to tak na luzie.
Także spoko, spoko. Dobra, jak ja tam zeskoczę, to co? A to tam po samochodzie chyba mogę się wrócić. Tam coś jest. Wygląda na to, jakby nic nie było, więc <clears throat> nie schodzę na dół, nie ma po co.
Droga wolna, wchodź.
Okej.
No ciekawe, czy to jakieś fajty będą, czy coś takiego.
Cholera.
I co dalej? Deski żadnej nie ma. Czyli ja chyba zejść muszę jednak. Albo to się przeskakuje może. Nie, jednak się nie przeskakuje. <laughs> A może ja muszę zebrać tą deskę właśnie. Ja ją zabiorę może. O!
Użyjemy tej deski.
No i super. Zapomniałem, że można te deski wielokrotnie używać i je zabierać. <clears throat> Dobra, dawać mi dechę. Przełożymy ją tam pomiędzy budynkami. No idziemy dalej. Ja widzę, że tam już jest zejście w dół, schodki jakieś, więc będzie dobrze. Swoją drogą nie zapomnijcie zostawić follow, jeżeli jeszcze tego nie robicie na kanale na Twitchu. No i wbijajcie na wszystkie moje social media. Linki macie pod spodem, pod streamem. Tam też wrzucam całe przejście The Last of Us, jeżeli ktoś by nie był na live streamie albo coś by go ominęło, to całe przejście pocięte na kawałeczki jest wrzucane na kanał YouTube'owy. Także zapraszam. Dobra, zrobimy teraz manianę, patrzcie. Boom. Użyj ostrza. O, został mi jeden nóż. O kurczaczki. Muszę ulepszyć.
Posłuchaj, Bill jest lekko szurnięty.
Lekko szurnięty.
Jak dotrzemy na miejsce, tylko ja będę z nim gadał.
Dobra.
Rozumiesz?
Rozumiem.
Czyli jednak to nie jest ten
Chcę, żeby było jasne. On nie przepada za obcymi.
Okej.
jego brat Tommy, tak?
To równy gość, tylko potrzebuje czasu, żeby przekonać się do nowej osoby.
Chyba że mi się imiona pomyliły, to wtedy nieważne.
Wow. Co się tutaj z kamerą wydarzyło?
Widzisz ten przewód? Nie dotykaj go. Trzymaj głowę nisko, a nic ci się nie stanie.
Okej.
Nie dało się tego rozbroić.
Słyszysz?
O kurczaki.
Te.
Dobra.
O rany, chcesz tam wejść?
Może coś tu znajdziemy.
Zaraz tu zejdę na zawał serca.
Spoko. Zajmę się tym.
Nie widać nic na tym trybie ultra instynktu. Dalej nic przy użyciu nasłuchiwania. Okej. Karteczki mamy pełne. Aha. To jeszcze jednego mołotowa robimy. Jak myślę, jaka będzie druga odsłona gry? <clears throat> Ale ja w jakim sensie jaka? Na pewno będzie cudowna. Na pewno będzie bardzo dobra. Na pewno będzie wyglądać świetnie graficznie. Wow! Myślę, że same plusy, no nie wiem. Okej, one shot, one kill.
Rany! Ale mnie to coś wystraszyło.
Szkoda, że kurczę zużyłem to w sumie.
Dobra. Przeszukaj.
Ogólnie, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś o dwójce, to od paru tygodni w internecie gigantyczne spoilery latają. Prawie że połowa gry jest zespoilerowana. Chodziło mi o fabułę. O, tutaj to się nie wypowiadam. To nie mam pojęcia, wiesz? Fabularnie. W sumie też nie chcę o tym mówić, bo no troszeczkę można się spodziewać, co tam będzie. Chociażby dlatego, jak się kończy jedynka, ale nie chcę wam też tego mówić. No bo przechodzimy jedynkę, a może tutaj dużo osób, które ogląda to przejście, ogląda tego streama, czeka na dwójkę, aż będę przechodził i jedynkę może widzą pierwszy raz. Wiesz, o co chodzi. Dlatego nie chcę też mówić, powiedzmy, jakoś spoilerować, jak może się skończyć jedynka, nie? Nie chcę tutaj się wypowiadać na temat historii w dwójce, bo może to lekko nakierować albo zaspoilerować, co będzie pod koniec jedynki na przykład.
Zobacz.
Wow, i co teraz? Ej, butlą chyba mogę to rzucić, no właśnie.
Dobra, odsuń się, odsuń się.
Okej.
No.
O kurczę, te pułapki są super.
I gitara.
Jedyne co mogę powiedzieć, no to tyle, że w dwójce będziemy grać Ellie, czyli tą dziewczynką tutaj, o. W dwójce będziemy grać Ellie, nie wiem czy cały czas, ale na pewno na początku będzie się grało Ellie, także
Widzisz?
to już wiecie.
Odsuń się. Chodź. Trzymaj się blisko.
Ale mówię, jeżeli chodzi o mnie, to to jest jedna z moich najlepszych gier w historii, w jakie grałem. Top 3 moich gier, myślę. Na spokojnie. Wow, tu i tu mam max amunicji chyba po 17. To dobrze. Także no The Last of Us uwielbiam. Wolę na przykład... O ja, pułapka.
Dobra, mam cię.
Ja pierdolę, Bill!
Jaka pułapka, wow. Tu będzie trzeba chyba do góry nogami
Kolejna z debilnych pułapek Billa.
strzelać czy coś, pamiętam.
Tam! Lodówka!
Bo ją będą chyba zjadać.
To przeciwwaga!
Okej.
Przetnij linę, to zjadę na dół!
Robi się! Joel!
Cholera, zbliżają się.
O nie, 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 nie. Fuck. A, ale tutaj... O, ale tutaj... Tutaj nie mam... Nie tracę życia chyba. Tego mojego prawdziwego. I naboi. O kurczaki. O nie. Ten jest najgorszy. Uuu, głowa rozwalona.
Pośpiesz się, Ellie.
Moment.
Mam nadzieję, że to mi nie zabiera moich prawdziwych naboi, bo to by była duża strata.
Nice, Ellie.
Wszystko gra?
Tak!
Dalej, dasz radę.
Okej. Hej, łap!
Dzięki.
Co to były naboje? Chyba. To jest druga fala.
O, dalej! Nie chcę się przeciąć!
Szybko! Cholera, Ellie, są coraz bliżej!
O nie, oni tam ją gonią. Fuck. Nice. O nie, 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 fuck, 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 fuck.
Ellie! Zostaw ją, sukinsynu!
No właśnie, sukin kocie.
Nie tego dupka!
Ej, tu jestem!
Oj, ten jest mocny. Bo to są ci... No nie. Dobra. To są ci, wiecie, to są ci... Nice, udało się. To są ci, co mają transformowane głowy, to jest jeszcze gorzej z nimi. Kwadrat spam! Bill.
No, rusz dupę, wstawaj!
To jest ten Bill chyba. Oj, chyba Gary move out. Ej, trochę naboi mi zabrało. 5.
O cholera.
5 naboi mi zabrało.
Gdzie teraz? Dobra, chodźmy, chodźmy tędy! Biegnij, Ellie! Gdzie ten cholerny klub?
Uwaga z tyłu!
Bill, chodź!
Czy wiem, że do The Last of Us wyszedł dodatek z Ellie? Tak, wiem, grałem go. Też będę go raczej przechodził.
Załatw ich!
Mam go nawet. Left Behind czy coś takiego. Tak się ten dodatek nazywa, tak mi się wydaje. Okej. Dobre. Nice. O! No nie, co jest? O, nice, uratował mnie ziomek. Kurde, dobry jest.
O cholera. Cholera, zaraz tu będą!
Chodźcie! Przedostają się!
Ja muszę te mołotowy zużywać. No, Ellie, posuń dupę! No patrzcie to!
Szybko, Eli, szybko!
Idę, idę!
Otwarte, chodźcie!
Zablokowała wszystko, nie mogę. Okej, uff. Tak, jest dodatek, chyba Left Behind, tak się nazywa, mi się wydaje. Coś koło 2 godzin, 2,5 godziny może. Myślę, że też go będę ogrywać na końcu, po przejściu story.
Niewiele brakowało.
Zobaczymy, jak wyjdzie czasowo i tak dalej.
Dzięki, że nam pomogłeś i w ogóle i... A, Ellie. Ej, co jest? Joel, co ty wyprawiasz?
Bill!
Lokuj mnie!
Odwróć się i na kolana.
Uspokój się, stary.
Ty zwrot i na kolana!
Dobra.
Nie prowokuj mnie!
Tylko spokojnie.
Dałeś się ugryźć?
Nie.
Wyrasta ci coś?
Nie, kurwa, jestem czysty!
Jeśli zobaczę choćby zadrapanie.
<laughs>
Ja pierdolę!
Wyrwała rurę, zlała go.
Masz już dosyć?
Czy ja mam dosyć? Wpieprzyliście mi się do domu, uruchomiliście pułapki i prawie połamaliście mi rękę. I kim do kurwy jest ta gówniara i co tutaj robi?
Gówno ci obchodzi, kim jestem. Jesteśmy tu, bo wisisz Joelowi przysługę, a na początek zdejmij mi kajdanki.
O, wiszę Joelowi przysługę. To ma być jakiś żart?
Dosyć tych pierdół. Potrzebny mi wóz.
A, jednak żartujesz. Potrzebne ci auto. Wiesz, nawet gdybym jakieś miał, chociaż nie mam pojęcia skąd, to myślisz, że naprawdę bym ci je oddał? A? Jasne, Joel, proszę, proszę, weź mój wóz. No to może jeszcze weźmiesz moje żarcie, co?
Patrząc na ciebie, wyszłoby ci na zdrowie akurat.
Wow, ale punch.
Nie, pieprz się! Przykułeś mnie do...
A teraz zamkniesz buźkę. Dobra?
W ogóle ciekawe, czy ci sami aktorzy będą podkładać głos w dwójce.
To nie aż.
Prawdę mówiąc, Bill, właśnie taką.
Fajnie by było, te same głosy.
Nieważne, bo i tak nie mam wozu na chodzie.
Pewnie da się to sprawdzić, ale
Jakiś być.
Części. W tym mieście są tylko części.
jakoś nie wpadło mi to do głowy w sumie wcześniej.
Czyli mógłbyś z nich coś sklecić.
No dobra. Jeśli ma się udać, potrzebuję nieco sprzętu.
Jasne.
On jest po drugiej stronie miasta. Pomożecie mi go przetargać. To może wtedy mi się uda go odpalić. Ale po tym numerze będziemy kwita.
Nie ma sprawy. Pewnie i tak za kilka dni będziemy martwi.
Dobra. Idziecie za mną. To miasto to jedna wielka pułapka.
Fajną maczetkę ma.
Trzymać się mojej dupy.
Ta, chciałbyś.
Możesz przestać?